No i żegnamy się z Sorrento. Ostatnia kawka z widokiem na okoliczne wzgórza. I za chwilę lecimy na pociąg. No i już dworzec kolejowy Sorrento. Nawet czeka nasz pociąg. Mam nadzieję, że będzie mniej hałasował niż ten, którym przyjechaliśmy z Neapolu. To jakiś był wyjątkowo felerny. Jak mówiłem, świetne kilka dni w świetnym miejscu. Polecam. A teraz ruszamy do Neapolu.
A few moments later.
No i dotarliśmy do naszego noclegu w Neapolu. Casa Anta Gela Mela. Ojejku, nie pamiętam tej nazwy. Gdzieś tu wrzucę w opisie. E, to takie dziesięć dwanaście minut z dworca centralnego. Okolica jest, no umówmy się, taka sobie. Ale już po drodze widać, że tu jest wszędzie brudno. A, niestety. I, i, no i ruch dużo większy niż wiadomo w Sorrento. Natomiast miejscówka bardzo ładna, zaraz wam ją pokażę. No i tak to wygląda. A jeszcze cena była super, bo wychodziło jakieś sześćdziesiąt pięć złotych za dobę ze śniadaniem. No to rewelacja, jeszcze była jakaś promocja Black Friday. No ale zostaniemy tutaj dwa dni. Dla nas, myślę, jak znalazł. A to nasze podwórko. A teraz idziemy na pizzę. Całkiem blisko, polecona knajpa przez właściciela mieszkania. Niestety na ulicach bardzo brudno, nie wiem, czy to tutaj widać, ale to są kupy. Nie wiem, czy tylko psie, ale jest ich całe mnóstwo. Trzeba uważać, jak po polu minowym się idzie. Nie dość, że pizza była pyszna, to jeszcze jeden z naszych chłopaków się rozpłakał i pan, który robi pizzę, wziął go na zaplecze i pokazał mu wielki piec do pizzy. Super przeżycie dla chłopaków. Wow, ale wielka ryba. A tu jakaś kapliczka. Tych kapliczek w ogóle jest tu całkiem dużo. Nie wiem, to prawdopodobnie ci ludzie, którzy mieszkali w tym budynku.
Niestety złapał nas deszcz, a dzisiaj jak naj... jesteśmy niezbyt przygotowani na to. A codziennie się przygotowywaliśmy, to nie padało. A dzisiaj się nie przygotowaliśmy, no to oczywiście normalne prawo Murphy'ego. Tutaj też idziemy sobie ulicą, którą jest bardzo dużo takich małych sklepików. Ze wszystkim. O tutaj na przykład jakieś budowlane artykuły, ale jest wszystko, nie wiem, jest szewc był po drodze, jakieś R T V, ale co, no mnóstwo tego. U nas to już w zasadzie większość jest w galeriach, w marketach, a tutaj nie wiem, czy akurat taka dzielnica, czy tego jest wszędzie więcej. Idziemy teraz do starej części miasta. Przed nami brama miejska, bardzo imponująca. Brama robi niesamowite wrażenie. Niestety ciągle deszcz. Zaczęło tak padać, że musimy kupić parasolki, więc pewnie za chwilę padać przestanie, co już widać na niebie. Ściany w Neapolu są bardzo kolorowe. Czasami to graffiti, czasami bardziej zorganizowanego coś. Ale cudne mięso. U nas już się prawie nie spotyka budek, a tu już kilka widziałem. Dotarliśmy do Muzeum Archeologicznego. Zobaczymy, może tutaj pozwiedzamy ze względu na taką słabą pogodę, abyśmy porobili coś pod dachem. Budynek prezentuje się okazale. No to zwiedzamy Muzeum Archeologiczne. No to weszliśmy do tego muzeum, ale powiem wam, że dziadostwo, bo w szatni trzeba zostawić plecak, ale nie można zostawić kurtek, a mamy mokre, bo padało. Nie wolno, trzeba nosić ze sobą.
Zukunft. Ah, ähm,
Rzeźby robią wrażenie, ale zapach to już nie. Coś im chyba tu kanalizacja nawaliła. Biedny konik.
Ja oczywiście wam wszystkiego nie będę nagrywał, bo no ileż można kamieni oglądać. Będziecie mieli ochotę, to przyjedziecie i zobaczycie. Niewątpliwym plusem zwiedzania tutaj wnętrza jest cisza, bo to, co jest w Neapolu, chaos, gwar tak niesamowity, bardzo głośne miasto, może to przytłaczać, więc jak przyjedziecie tutaj, to możecie mieć takie wrażenie, że jest niesamowity chaos, że jest ciężko w ogóle znieść. Herkules to treningów nie omijał. Co by nie mówić, kunszt tych rzeźbiarzy niebywały. Choć podejrzewam, że zwiedzanie tutaj z dziećmi może być <laughs> nieco męczące, bo dzieciom po prostu będzie się nudzić. Tu Pompeje. Makieta w skali jeden do stu. O, a tu Pink Floyd grało koncert. Dzieciom jednak mocno się tutaj nudzi. Pewnie szybko jeszcze obejrzymy dwie, trzy sale i lecimy dalej. I raczej już lecimy do naszego pokoju, bo trochę przemokliśmy. No a jutro dalej wracamy do miasta. Cały czas tutaj trąbią. Cały czas głośno, ale jak chciałem wam to nagrać, to jakoś wszyscy nagle przycichli. To jak z tym deszczem, który przestał padać, jak kupiliśmy parasolki. Handel uliczny. O, tu jest na górze Maradona, papryczki, cytryny. Tutaj kibice Napoli wywiesili flagę. Idziemy kupić jakąś bułę. Zabawne, bo kupowałem bułę, a pani nawet prostych liczebników nie, nie rozumiała po angielsku, ani nie potrafiła powiedzieć. Neapol to wszędzie czytałem, że to jest miasto ubóstwiające Maradonę i że tu Maradona jest właściwie na każdym rogu widoczny. Ale przyznam, że oczywiście myśmy nie zobaczyli jeszcze zbyt dużo. Ale widziałem może ze dwa miejsca, gdzieś się pojawiał plakat, jakaś koszulka, coś takiego.
To na każdego Kazimierza możesz też powiedzieć Kazik.
O, następna kapliczka. Ciekawe, czy to są ludzie, którzy mieszkali w tym domu. I następna kapliczka.
Ten chaos w mieście to on może tutaj się nawet bardzo podobać niektórym. Ja jestem w stanie uwierzyć w to, że on ma swój jakiś urok, ale tak zacząłem się zastanawiać, czy ten Neapol to jest miejsce dobre na wycieczkę z dziećmi, bo jak dzieci są niezadowolone, a wiadomo jak to bywa, często są niezadowolone, a i do tego chaosu, gdzie trzeba samemu się tak dość mocno orientować, dołoży się jeszcze to, że trzeba pilnować dzieci i gdzieś tam próbować je udobruchać, żeby nie były rozkrzyczane, rozpłakane, no to można nie mieć przyjemności ze zwiedzania tego miasta. To jest też niesamowite w tym mieście. Na przykład tutaj nagle jest sklep z oponami, nie wiem, chyba nawet zmiana opon. Kawałek wcześniej był e, jakiś warsztat, gdzie pan spawał. Niby taka miejska ulica, w zasadzie centrum miasta. A takie użyteczności, których by się można nie spodziewać. W Warszawie raczej się tego nie zauważy. O, a następny tutaj jest warsztat. I dochodzimy do bramy, którą wchodziliśmy przedtem. Teraz pora na małe zakupy. Kolacja i spać.